That was great.
Świetnie było.
Yeah.
You know what my favorite part was?
A wiesz, co było najlepsze?
The part where you yelled, "This is my favorite part."
Kiedy krzyczałaś, to jest najlepsze.
No, the part right after that.
Nie, to później.
Dharma, what are they doing?
Dharma, co one robią?
Watching their new dad.
Oglądają nowego tatusia.
The whole time?
Od początku?
Since the get-go, I think they're real proud of you.
Od pewnego czasu. Chyba są z ciebie dumni.
All right. Show's over.
Koniec widowiska.
Move along. You ready to call it a night?
To idziemy spać?
I'm beat.
Jestem wykończona.
Come on.
Chodź.
Thought we were going to sleep.
Myślałem, że idziemy spać.
We are, but not here.
Idziemy, ale nie tu.
Ugh. Hey, Greg. What do you think we would have done if we hadn't run off, gotten married?
Co byśmy zrobili, gdybyśmy nie uciekli i nie wzięli ślubu?
I don't know. Had a second date?
Umówilibyśmy się jeszcze raz?
Yeah, well, you know what? I'm glad we went for it, because now every moment with you is like, wow, surprise!
Cieszę się, że na to poszliśmy. Każda chwila z tobą to niespodzianka.
<laughs> Know what you mean. Are we going to sleep up here every night?
Rozumiem. Co noc tu będziemy spali?
Don't be silly, only when it's a full moon.
Tylko w czasie pełni.
Ah, the full moon, of course.
Oczywiście.
You don't turn in anything unpleasant, do you?
Nie zamierzasz niczego nieprzyjemnego?
Was that supposed to be a joke?
To miał być żart?
Yeah.
Well, it's not funny.
Nie był śmieszny.
Would it be trippy if I was really like that?
Nie byłoby odlotowo, gdybym taka była?
Extremely trippy.
Strasznie odlotowo.
Oh!
What?
We should have a party to celebrate getting married.
Trzeba będzie urządzić przyjęcie weselne.
Dharma, we can never tell anyone about this marriage ever.
Nie możemy nikomu powiedzieć, że się pobraliśmy.
What?
Wouldn't it be trippy if I was really like that?
Nie byłoby odlotowo, gdybym taki był?
That's not funny. It's not?
To nie było śmieszne, nie?
Got you again. God, you suck at this game.
Mam cię, nie umiesz się w to bawić.
No, what do you think? We could have a party right up here.
Przyjęcie można urządzić tutaj.
And we could have a band, and we could have a couple of cakes.
Zamówić orkiestrę, kupić ciasto, zaprosić rodziców, poznaliby się, świetnie by było.
And we could invite our parents and they could meet each other. Wouldn't that be great?
<laughs> You're still playing the game, aren't you?
My sobie dalej żartujemy, prawda?
<laughs>
No, I'm serious. It'd be fun.
Mówię serio.
Ask your folks.
Fajnie będzie, zaproś swoich.
I really don't think it's a good idea.
To nie jest dobry pomysł.
Would you at least think about it?
Ale pomyślisz o tym?
I'll think about it.
Pomyślę. To zaprosisz ich?
So you gonna ask them?
First thing in the morning.
Z samego rana.
I love you so much.
Tak bardzo cię kocham.
I love you too.
Ja ciebie też.
Dharma, it's starting to
Yeah.
Zaczyna padać.
rain. We're not going to sleep in the rain, are we?
Przecież nie będziemy spać w deszczu.
Oh, silly. You don't sleep in the rain.
Głuptaście. W deszczu się nie śpi, w deszczu się kocha.
You make love in the rain.
Ah. What if there's lightning?
A jak strzeli piorun?
Then you get to be on top.
Będziesz na górze. Dharma i Greg. Występują.
We're back.
Jesteśmy.
Hey, thanks for walking the boys.
Dzięki, że ich wyprowadziłaś.
How'd it go?
Jak było?
Well, Stinky will walk Nunzio, but he won't clean up after.
Stinky prowadzi Nunzia, ale po nim nie sprząta.
Stinky, you wanted your own dog, but you don't want the responsibility, do you?
Jak chcesz mieć psa, to musisz za niego odpowiadać.
Morning.
Morning, honey.
Cześć, kochanie.
Remember Jane?
Hello, Jane.
Pamiętasz Jane?
Hey, Lightning Rod.
Witaj, piorunochronie.
Dharma, do we tell Jane everything?
Mamy jej wszystko mówić?
Just the really cute stuff.
Tylko najlepsze kawałki.
I love Dharma's elbows and her little bitty tootsies.
Uwielbiam łokcie Dharmy i te jej cukiereczki.
Oh, sorry, that wasn't you.
I made you a breakfast smoothie.
Zrobiłam ci śniadanie.
Oh, I usually just have a couple of eggs and juice.
Zwykle jadam jajka i piję sok.
It's in there.
Gotowe.
Oh, that's me.
To do mnie.
Hi. If you're 18 and have a credit card, get ready to get sweaty with San Francisco's hottest.
Jak masz 18 lat i kartę kredytową, możesz mieć najlepszą w całym San Francisco.
Thank you. Hello? Oh. Hello, Mother.
Cześć, mamo.
Ask her about the party.
Zapytaj o przyjęcie.
Gregory, darling, your father and I spoke to the lawyer, and he has drawn up the most wonderful little affidavit stating that you were intoxicated when you got married.
Kochanie, twój ojciec i ja rozmawialiśmy z adwokatem. Napisał piękne oświadczenie o tym, że zanim wziąłeś ślub, byłeś przed odtruciem. Podpiszesz i cały ten incydent będziemy mieli za sobą.
Sign it, and we can put this whole unfortunate incident behind us.
Mother says hi.
Mama cię pozdrawia.
Hi, Mom.
So we're gonna have a big party?
Duże będzie to przyjęcie?
Oh, you know what I was thinking? We could have a big wedding parade through the streets like they do in Europe.
Można zrobić przemarsz orszaku przez miasto, jak w Europie.
Cool.
Fajnie.
I know a guy who dresses up like a clown and walks around on stilts.
Mój znajomy ma strój klauna i chodzi na szczudłach.
Really? Do you think he'd do it?
Zgodziłby się?
I don't know. He doesn't like it when people look at him.
Nie lubi, jak ludzie na niego patrzą.
No, no, Mother, it's just a small party, very casual.
Kameralne spotkanie na luzie.
Gregory, the day that I celebrate this misbegotten marriage is the day that I ride a goat to Kmart.
Jeżeli zgodzę się na uczczenie tego żałosnego małżeństwa, możesz mnie wyrzucić na śmietnik.
Is she coming?
Przyjdzie?
She's just trying to clear a date.
Sprawdza, czy ma czas.
Okay. Mother, why don't you call me then?
Zadzwoń, mamo.
Uh-huh. Okay, bye.
So they're coming?
Przyjdą?
Well, Mother's kind of busy.
Mama jest trochę zajęta.
Oh, well, we can just do it when she's not.
To poczekamy, aż nie będzie.
Well, she might be busy for a while.
To potrwa jakiś czas.
She hates me.
She doesn't hate you.
Ona mnie nie znosi. Wcale nie.
Who hates you?
Kto?
She
Mama Grega.
Greg's mom.
doesn't hate you. She just needs to get to know you.
Chce cię tylko lepiej poznać.
She hates you.
Nie znosi cię.
What does it matter how she feels?
A jakie to ma znaczenie?
Oh my God, she does hate me!
Nienawidzi mnie.
She thinks I'm this big blonde goofball messing with her son's life.
Uważa mnie za głupią blondynkę, która włazi w życie jej synka.
Dharma, listen, all you have to do is give her some time, that's all.
Daj jej trochę czasu.
Do you think that if she really gets to know me, she'll like me?
Myślisz, że jak mnie pozna, to mnie polubi?
Absolutely.
Jak najbardziej.
So in a way, it was Greg's idea that I'm here.
To pomysł Grega, żebym tu przyszła.
Well, remind me to thank you.
Muszę mu podziękować.
Yeah. So I'm thinking you and me spend the day together and get to know each
Powinnyśmy spędzić ten dzień razem i lepiej się poznać.
Dharma, oh, my goodness.
Czas na mojego tenisa.
It's time for my tennis lesson. I'm so sorry.
Muszę iść.
I must run.
other. Well, great, I love tennis.
Uwielbiam tenisa.
Well, not to play <laughs> or watch.
Patrzeć, nie grać.
I'm just really glad it's out there.
Wspaniale się składa.
Oh, come on. It'll be fun. Most embarrassing moment.
Fajnie będzie. Najbardziej wstydliwe wspomnienie, ty pierwsza.
You go first. Okay, I'll go first.
Ja pierwsza.
So I'm 12 years old when I find out people actually eat meat.
Mam 12 lat i dowiaduję się, że ludzie jedzą mięso.
Ah, how embarrassing.
Rzeczywiście wstydliwe.
No, that's not it. It gets worse.
Nie to, zaraz będzie gorzej.
So I figure I got to try it, right?
Muszę spróbować. Idę do baru, kupuję wielkiego cheeseburgera i wyrzucam do śmieci.
So I go down to the Tasty Freeze and I buy this enormous cheeseburger. And I'm snarfing it down out back by the dumpster.
I kto przyjeżdża?
And guess who drives by?
Can't even imagine.
Nawet sobie nie wyobrażam.
Come on, guess.
Zgadnij.
The meat police.
Mięsna policja.
Well, my mom, so good guess.
Trafiłaś. Taki wstyd.
I was so busted. And then the very next day, I got my first period.
Następnego dnia miałam pierwszy okres.
So now, in my mind, those two things are somehow tied together.
Od tej pory łączę te wydarzenia.
All right, all right, all right. Game's over, game's over.
Okay, so you don't like me yet.
Więc mnie jeszcze nie polubiłaś, ale kiedyś polubisz.
One day in the future, you're going to like me. And you're going to feel really bad about not having come to my party.
I będziesz żałowała, że nie przyszłaś na przyjęcie.
So how about this?
Więc przyjdź.
Come to my party as a favor to your future self.
Zrób to dla przyszłej siebie.
See, it's the kind of thing that the you you're going to be will want to have done for the me that I am now.
Na pewno kiedyś byś chciała to zrobić dla mnie, jaką jestem teraz.
So she actually served tap water?
Dała ci wodę z kranu?
Put a lemon wedge in it, but I could still smell the chlorine.
Z cytryną, ale śmierdziała chlorem.
It's unbelievable.
Nie do wiary.
Oh, it gets worse.
Mało tego.
After the soup was served, I looked up and see 7 settings of silver for a 6-course meal.
Po zupie zauważyłam zastawę z 7 sztuk na 6 dań.
I said, oh my God, this meal is going to be over.
Pomyślałam, po jedzeniu ten widelec wyląduje tutaj.
There's going to be a fork just sitting there. Anyway, so I thought,
Oh, boy, you drive fast.
Szybka jesteś.
Listen, just in case you change your mind, I thought you should have our address.
W razie jakbyś zmieniła zdanie, przyda ci się nasz adres.
oh, thank you. Thank you so much.
Bardzo ci dziękuję.
Sure. Well, I just...
Kitty, aren't you going to introduce us to your friend?
Przedstawisz nas?
Oh, hi, I'm Dharma, Dharma Montgomery.
Dharma Montgomery.
Hi. Hi.
Montgomery, are you related?
Jesteście spokrewnione?
Well, yeah, I married Greg.
Jestem żoną Grega.
Greg got married.
Greg się ożenił?
Come here, honey. Sit right down.
Usiądź sobie, kochanie.
So when were you going to tell us?
Kiedy zamierzacie nam powiedzieć?
Well, that's what the party's for.
Na przyjęciu.
Party.
Przyjęciu?
Party? Well, Dharma, <laughs> you have just let the cat out of the bag.
Puściłaś farbę.
<laughs> It was supposed to be this wonderful surprise.
A miała być taka niespodzianka. Miał być wielki bankiet w klubie.
We were going to have a big reception and announce it right here at the country club. Mm-hmm.
Since when?
Od kiedy?
Dharma, we have talked about it forever.
Od zawsze o tym mówimy.
Well, we talk about so many things.
O wielu rzeczach mówimy.
We're very close, you know.
Jesteśmy ze sobą blisko.
Is it, and you know how it got that way?
A wiesz, jak to się stało?
<laughs> How?
Dharma wanted so to be friends, and we tried playing tennis together, and we tried going to the spa.
Chciałyśmy się zaprzyjaźnić, próbowałyśmy grać w tenisa, jeździć do wód. Wreszcie chwyciło mnie za serce to, że powiedziała: Kitty, urządzisz mi weselne przyjęcie.
And what finally won my heart is when Dharma turned to me and said, Kitty, you plan my wedding party.
Tak było.
That's what it took.
Mm. Mm.
That's sweet.
Jak miło.
It's very sweet.
Bardzo.
I can't help it. She's such a love bug.
Cóż poradzę, jest taka urocza.
Yeah.
It will be formal, formal, of course.
Będzie uroczyście. Jedzenie, tańce, 16-osobowa
Dining, dancing, 16-piece orchestra.
Oh, you know, the 18 piece, you get coleslaw and a free drink.
orkiestra, 18-osobowa i darmowa sałatka.
Ha ha! Cut it out.
Potrzebny będzie ktoś do układania kwiatów.
Anyway, I do need some help choosing a florist.
Stefan is excellent.
Stefan jest doskonały.
Oh, God, no.
Absolutely.
No,
Yes,
Ależ tak.
no, no, no. He used daisies at the Turnberry wedding.
Na wesele Turnberry przyniósł stokrotki.
I know.
Wiem, okropność.
Dreadful.
Mrs. Turnberry.
Pani Turnberry.
Ha ha, made you look.
Spojrzałaś?
Don't worry, I'll talk to her.
Porozmawiam z nią.
Yeah.
Nie możesz.
You can't talk to her, Greg.
Jest jak opętana.
She's like possessed.
Słyszałaś, że Stefan przyniósł stokrotki na wesele Turnberry?
Did you hear? Stefan used daisies at the Turnberry wedding.
Dharma, I'm gonna have to ask you not to imitate my mother right before we go to bed.
Nie przedrzeźniaj mojej matki przed pójściem do łóżka.
All I wanted was this really fun party on my roof, and now it has turned into this humongo country club thing.
Chciałam tylko urządzić przyjęcie na dachu, a wyszło jakieś party w klubie.
She wants a minister to redo our vows.
Chcę, żebyśmy przysięgali przed pastorem.
What is that?
I don't know, but have you ever thought it might be kind of nice?
A nie pomyślałaś, że byłoby miło?
Nice.
Miło?
Yeah, I mean, I love that we eloped.
Bardzo dobrze, że uciekliśmy.
It was the most wonderful, spontaneous thing I've ever done in my life, but I feel like maybe we missed out on something, you know?
Najbardziej spontaniczna rzecz, jaką zrobiłem, ale może o czymś zapomnieliśmy.
Standing up in front of all of our friends and relatives and saying, this is the person I'm going to spend the rest of my life with.
Stanąć przed rodziną i przyjaciółmi i powiedzieć, oto kobieta, z którą chcę spędzić resztę życia.
Is something kind of nice.
Jest w tym coś miłego.
Am I just a big old girl?
To jestem dużą dziewczynką?
Yeah.
Tak.
But you're my big old girl.
Moją dziewczynką.
Hey, good news.
Dobre wieści.
He'll do it.
Change of plans.
Zgodził się.
The party's now going to be at Greg's Country Club.
Zmiana planu. Przyjęcie wydajemy w klubie Grega.
Cool.
Fajnie.
We're gonna have to get you a tie.
Trzeba ci załatwić krawat.
Give me one good reason I'd attend a wedding reception at some fascist country club run by a bunch of morally bankrupt fat cat Republicans who care more about capital gains than starving children.
Dlaczego mam iść na przyjęcie weselne do jakiegoś faszystowskiego klubu prowadzonego przez spasionych republikanów, których obchodzi forsa, a nie głodujące dzieci?
Free valet parking.
Darmowy parking.
Calm down, Larry. It is just a party.
Uspokój się, to tylko przyjęcie.
He acted this way when I wanted to be a Girl Scout.
Jak chciałam iść do skautów, też tak robił.
It's a paramilitary organization with cookies.
To organizacja paramilitarna z ciasteczkami.
Dharma, talk to me. Was I such a bad parent?
Powiedz, czy ja byłem takim złym ojcem?
Is that why you feel the need to rebel?
Dlatego się buntujesz?
I'm not rebelling, Larry.
Nie buntuję się.
Come on. First you run off and marry a U.S.
Najpierw uciekasz i wychodzisz za prokuratora, a teraz to przyjęcie w klubie.
attorney. Now there's the big country club wedding. Next thing you know, she'll get a social security number.
Jeszcze sobie załatwisz ubezpieczenie.
I got one.
Już mam.
What?
Po co?
Why?
I opened a checking account.
Otworzyłam konto w banku.
Are you insane?
Czyś ty zwariowała?
You're on the grid now. They can find you anywhere.
Złapali cię, wszędzie cię znajdą.
Who's they?
Kto?
You.
Wy.
You know, maybe it would be a good idea to take a moment and all join hands and center ourselves.
Może to dobra chwila, żeby podać sobie ręce i zbliżyć się do siebie.
I don't want to center myself.
Nie chcę się zbliżać.
I want to be right here where I am, on the edge, the perimeter, the borderline that divides us from those who would enslave us and have us run their machines.
Zostanę gdzie jestem, na krawędzi, na obrzeżu, na granicy, która nas oddziela od tych, którzy oddają się w niewolę i każą nam napędzać swe maszyny.
Oh, man. We should never have had this conversation with Mars in retrograde.
Nie powinniśmy zaczynać rozmowy z tym zapóźnionym gniewnym.
I'll go talk to him.
No.
Porozmawiam z nim, ja porozmawiam.
Let me.
I don't understand.
Dlaczego ludzie nie mogą się dowiedzieć, że to przyjęcie na naszą cześć?
Why can't people know that this party's supposed to be about us? I know it, I know. Aw, Dharma. So you know what I'm going to do?
Wiesz, co zrobię?
I'm going to write a wedding song just about you and Greg.
Napiszę weselną piosenkę o tobie i Gregu.
Thanks, Abby.
Dzięki.
Yeah. <laughs> I figure it'll be a really nice way for people to hear how my dulcimer lessons are coming along.
Miło będzie, kiedy ludzie usłyszą, jak mi idą lekcje gry na cymbałach.
Mr. Finkelstein?
Panie Finkelstein,
Yeah.
What are you growing?
co pan tam hoduje?
Oregano.
Oregano.
Oregano?
Yeah, oregano.
Oregano? Oregano.
Whatever, that's not why I'm here.
Nieważne, ja nie w tej sprawie.
It's oregano.
To jest oregano.
Fine.
Wiem.
Look, Mr. Finkelstein, I know my parents are kind of taking this whole thing over.
Moi rodzice lubią wszystko kontrolować.
You can smell it if you want.
Powąchaj, jak chcesz.
No, I don't want.
Nie chcę.
I just wanted to come out here and say that I'm very sorry about all this, but if you and Abby don't come to the party...
Chcę tylko powiedzieć, że mi przykro, ale jeśli pan i Abby nie chcecie przyjść na przyjęcie, ona robi swoje, ja swoje.
Hey, Abby does her thing, I do my thing. We're not feeble-minded zombies chained to the oar of some patriotic galley ship destined for yesterday.
Nie jesteśmy jakimiś zombie przykutymi do galery patriotycznych przesądów.
Okay.
Rozumiem.
I can dig that. <laughs> My point is, if you don't come to the party, Dharma's going to be really hurt.
Ale jeżeli nie przyjdziecie, Dharmę to zaboli.
Look, Greg, the last thing in the world I want to do is upset my daughter.
To ostatnia rzecz, jakiej bym chciał, ale na takie przyjęcie w życiu nie pójdę.
But there's absolutely no way I can attend a party like that.
Okay.
A na jakie?
What kind of party could you attend?
What do you mean he wants the waiters to eat with us?
Jak to kelnerzy mają jeść z nami?
Well, my dad just feels like they should celebrate, too.
Tata chce, żeby też się bawili.
And he doesn't want them to wear uniforms.
I mają być bez liberii.
Oh, good Lord, then they're just guests.
A więc mają być gośćmi?
Gregory, this is completely unacceptable.
Gregory, to jest nie do przyjęcia.
Hold on, hold on. I think I can get Mr.
Może namówię pana Finkelsteina na tę liberię, jeżeli się zgodzicie na małe, gustowne dzyń.
Finkelstein to agree to the uniforms if you were open to, say, a small, tasteful gong ceremony.
Małe, gustowne co?
Small tasteful what?
Gong ceremony.
Dzyń.
You know, everyone goes gong, gong, gong.
Wszyscy wołają dzyń, dzyń, dzyń.
You know, like at Christmas.
Jak na gwiazdkę.
Like at Christmas.
Jak na gwiazdkę.
An orchestra?
Orkiestra? A co z kapelą Edgara Wintera?
What happened to the Edgar Winter Band?
Larry, we traded them for yin-yang butter patties.
Przehandlowaliśmy za kanapki yin-yang.
What?
Kiedy?
When did we do that?
30 seconds ago, Larry.
Pół minuty temu.
Have some more oregano, Mr.
Proszę jeszcze oregano, panie Finkelstein.
Finkelstein. You know, I grow oregano.
Ja hoduję oregano.
You know, listen, we're cool with the orchestra as long as each guest is still bringing in a canned food item for the poor.
Może być orkiestra, jeżeli każdy przyniesie konserwy dla biednych.
Oh, Abby, Greg's parents weren't real keen on that.
Rodzicom Grega to się nie spodoba.
Whoa, Dharma! What kind of people are these?
Co to za ludzie?
I mean, I'm sorry.
Jeszcze mi powiedz, że mają podawać cielęcinę.
Geez, next thing you know, you're going to be telling me they're serving veal.
God, no, they would never do that.
Tego by nigdy nie zrobili.
No, no.
Nie.
Oh, good God, just tell them it's chicken.
Powiedzmy im, że kurczaki.
Free range chicken?
Wiejskie?
Who cares?
A kogo to obchodzi?
We do.
Nas.
Oh, bull squirt. Who's paying for this?
A kto płaci? No, rzuć mi to w twarz.
Fine, throw that in my face.
Don't talk about money, it's vulgar.
Nie mówmy o pieniądzach, to wulgarne.
No, that's okay.
Jestem ojcem panny młodej i ja zapłacę.
I'm the father of the bride. I'll pay for this shindig.
Ile to będzie?
What's it gonna cost?
40 tysięcy.
$40,000. Really?
Tak?
Well, you could probably use it as a write-off.
A można to sobie odpisać?
You know, we could save some money if we had it, like, outside.
Może będzie trochę taniej, jeżeli urządzimy to w plenerze.
I was thinking in a beautiful park, maybe with a Renaissance theme.
W jakimś parku z renesansowym nastrojem.
And perhaps I could find a maypole and hang myself.
Prędzej się powieszę.
Hey, tell your old lady not to talk to her that way.
Powiedz swojej starej, żeby nie wygadywała.
Tell your husband I'm not an old lady.
Powiedz swojemu mężowi, że nie jestem stara.
He's not my husband.
Nie jest moim mężem.
Oh, my God. What am I going to put on the invitation?
To jak napisać na zaproszeniu?
No, he's my old man.
To mój stary.
Abby O'Neill and Larry Finkelstein. Can that and his big brother.
I mean, I'm sorry, I don't see why we have to move.
Somebody please tell me what a maypole costs.
Maypole costs? Larry. Tell him he's...
Dość tego.
Here's what we are going to do.
Będzie tak.
The ceremony will be at the country club
Przyjęcie w klubie.
Thank you.
Dziękuję.
with a macrobiotic buffet.
Z makrobiotycznym bufetem.
Yes.
The men will wear tuxedos.
Panowie w smokingach.
Very good.
Dobrze.
Or formal the chic.
Albo w afrykańskich sukniach.
Right on.
Właśnie.
Any further details, disputes, or points of contention will be arbitrated by the bride and groom, to wit, Greg and myself.
O wszelkich szczegółach i kwestiach spornych będzie decydować panna młoda albo pan młody. Greg albo ja.
And anyone who doesn't like it can kiss my shiny white bridal hiney.
Komu się nie podoba, może pannę młodą pocałować.
Are we clear?
Jasne?
Clear.
Here. Fine.
Good.
To dobrze.
Abby?
What about the cleansing ceremony?
A ceremonia oczyszczenia?
What is a cleansing ceremony?
Jaka ceremonia oczyszczenia?
The bride and groom have to bathe in fresh water.
Państwo młodzi, zanim się ubiorą i złożą przysięgę, muszą się wykąpać w słodkiej wodzie.
Dress and take their vows.
Yeah. So maybe we could use one of those little ponds that they have on the golf course?
Może wystarczy staw koło pola golfowego?
You can't just go bathe in a water hazard.
Nie można się kąpać w niedozwolonym miejscu.
Why not?
A to czemu? Bo to bez sensu.
Because it's absurd!
What's absurd is having a union of souls without first purifying the spirit.
Bez sensu jest połączenie dusz bez oczyszczenia.
So, you people are just complete weirdos, is that it?
Czy wyście zupełnie poszaleli?
Yeah.
Can you believe them?
Not really.
Wierzysz im? Nie bardzo.
Promise me something.
Obiecaj mi coś.
Anything.
Wszystko.
When we have babies, we will never tell any of those people.
Ani słowa o nich naszym dzieciom.
Deal.
Załatwione.
So close.
I know.
A prawie się udało. Że też twoja matka musiała wyskoczyć z tą ceremonią.
And then your mother had to come up with that flaky cleansing ceremony.
Flaky?
Głupio?
Bad choice of words.
Nie to słowo.
It's, <laughs> Oh, come on, it's flaky.
Głupio.
That is so close-minded.
Jesteś małostkowy.
Oh, come on, Dharma. I went with the batik cummerbunds.
Zniosłem batikowe szarfy do smokingów i ekologiczne ciasto z marchwi, chleb świętojański.
I went with the organic carrot cake. Whatever, but I'm not flopping around naked in a water hazard in front of the entire staff of the U.S.
Nie będę się kąpał nago w niedozwolonym miejscu przed całym biurem prokuratora.
Attorney's Office.
Oh, but I'm supposed to parade out in my big poofy white dress in front of all of my lesbian friends from Berkeley?
A ja mam paradować w białej sukni przed znajomymi lesbijkami z Berkeley?
Well, maybe we should just call the whole thing off.
To może wszystko odwołamy. Może.
Maybe we should.
Fine.
Dobrze.
Okay, let's make up.
Dogadajmy się.
What?
I'm done arguing. Let's make up.
Dość mam tych kłótni.
But we haven't resolved anything.
Ale nie wszystko jeszcze omówione.
Nobody won.
Good point.
Nikt nie wygrał. Ty wygrałeś.
You win.
But you can't just do that.
Nie można tak. Więc
Okay, I win.
No, you don't.
ja wygrałam. Nie wygrałaś.
Boy, you really love to argue, don't you?
Tak się lubisz kłócić?
I do not.
Nie. To przestań.
Stop it. But we're not done yet.
Jeszcze nie skończyliśmy.
Yes, we are.
Skończyliśmy.
No, we're not.
Nie.
I love
Kocham cię.
What? I love
Kocham cię.
<laughs> Oh, man, you really don't play by the rules, do you?
Nie trzymasz się zasad.
Nope.
Nie.
I love you, too.
Ja też cię kocham. To jak z ceremonią oczyszczenia?
So you'll do the cleansing ceremony?
Not in this lifetime.
Nie w tym życiu. W poprzednim też tak mówiłeś.
Okay, but you said that last lifetime.
Hey, it's raining.
Pada.
Want to go inside?
Chcesz do środka?
You don't go inside when it rains.
Kiedy pada, nie wchodzi się do środka, tylko się kocha.
You make love when it rains.
Who told you that?
Kto ci to powiedział? Jedna głupia blondynka.
Big blonde goofball.
Zamknij się.
Shut up.
Sama się zamknij. Opracowanie wersji polskiej Michał Beszczyński. Czytał Jacek Brzostyński.